10, 5, 4, 3, 2, 1, start. 53 prawy, do 1 hak lewy do tyłu. 20, późny 2 minus prawy na mostek, nie ciąć. Do 2 plus lewy, do 3 prawy, zacisk do 2 minus na zielonym. Zacisk do 2 minus na zielonym. Przechodzi w 3 lewy, 60, 30 po kuli lewą, 4 prawy, nie ciąć. 80. Od szczytu 6 lewy przechodzi w 4 lewy. 60. Od szczytu 4 minus prawy szuter przechodzi w 3 prawy, krótki piano do 5 lewy. Przechodzi 6 lewy. Przechodzi 6 prawy, zacisk do 6 lewy, zacisk do 3, wyjście szczytem. 6 lewy, zacisk do 3, wyjście szczytem, przechodzi w 4 plus lewy. 100 prostój. Krótki 3 lewy przez szczyt, z uwagą, syf. Przechodzi w prawy do 3 lewy syf. 3 lewy syf, może przyciąć, przechodzi w 2 plus prawy. 60, 5 lewy, do 4 minus prawy, przytul krzak, do 3 lewy nie ciąć, 30 najedź 2 prawy. Szeroko wypuść. 60, krótki 3 plus prawy, 80 i 2 lewy z drogi. 70, schamuj 5 lewy, wypuść 20, 3 lewy ciąć. 3 lewy ciąć za latarnię. Przechodzi 6 prawy, przechodzi w 6 lewy, wyjście szczytem. Widać 50, schamuj 4 lewy, przytul słup, do 2 plus prawy na główną, wypuść za owy. 100 prostój. Od znaku 10, 3 prawy ciąć chodnikiem, 30, 2 minus lewy na mostek. 2 minus lewy na mostek, do 3 prawy wypuść. 80, 5 minus prawy, 50, 2 minus lewy nawrót. Przechodzi w 5 prawy, 100, 4 plus lewy nie wypuść, 60, późny 2 prawy nawrót, wyjście beton, 50, 5 lewy, 100, 6 prawy do 6 lewy, 120 i 6 lewy na 42 lewy środkiem z drogi do 3 prawy objazd wysepki. 3 prawy objazd wysepki do 4 plus prawy z drogi, 50, 3 plus prawy, przechodzi w 3 prawy samp. Przechodzi 6 prawy szczytem, 80, 6 lewy, przechodzi w 4 plus lewy wyjście szczytem, do 4 minus prawy i 4 minus prawy, 32 prawy. 30, 4 lewy zacisk do 3 minus na drzewie, do 3 plus prawy dłuższy, do 3 minus lewy pod most, przechodzi w 2 plus lewy krótki. Za szczytem 20, 4 plus prawy, szczyt lewą, 3 minus prawy, przytnij piano, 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 przechodzi w 5 lewy, 100, 3 minus lewy, 3 minus lewy do 3 plus prawy szuter. Przechodzi w 6 lewy, do krótki 3 prawy wypuść, 10, 2 minus prawy w chude z drogi. 2 minus prawy w chude z drogi, 70, krótki 3 plus lewy, przechodzi w 5 lewy, przechodzi w 4 plus lewy, do krótki 3 prawy wyjście szczytem, 150, 6 lewy, 150 i schamuj 3 prawy syf do 3 plus lewy. Przechodzi w 5 lewy zacisk do 3 minus na krzaku. 3 minus na krzaku do 3 prawy, do 3 plus lewy, za szczytem 50 przy słupie 3 plus lewy ciąć. Do 5 prawy na szczycie zacisk, 3 lewy przy słupie ciąć, 5 prawy na szczycie zacisk, 80, 5 lewy, 23 lewy. Przechodzi w 4 minus lewy ciąć. Do późny 3 prawy długi nie wypuść i uważaj piano. Przechodzi od szczytów 3 minus lewy przytnij. 30, 3 plus prawy ciąć. Przechodzi w 5 lewy. Przechodzi w 4 plus lewy. I uważaj, 4 plus lewy przechodzi w 5 lewy, do 4 prawy przytnij syf. Syf duży, przechodzi w 5 lewy, 100, 2 minus prawy z drogi w chude, przed choinkę.
200 prostój. I późny. 200 prostój. Późny 4 prawy krótki, 20, 3 prawy ciąć syf. 3 prawy ciąć syf, 20 i 2 minus lewy na mostek. 2 minus lewy na mostek. 10, 2 lewy. Otwiera. Przechodzi w 3 plus prawy, dłuższy zacisk. Zacisk. Przechodzi w 7 prawy. Przechodzi w 3 minus lewy. 60. Najedź 3 minus lewy pod most. Przechodzi w 3 lewy. 3 lewy. Do późny 2 prawy nawrót, wyjście drzewo. 90. Krótki 4 prawy wypuść. 60. 2 minus prawy z drogi w chude dobija. Przechodzi w 5 lewy. Do 5 prawy lewy. Przechodzi w 4 plus lewy przez szczyt. 80. Od szczytu 6 prawy przechodzi w 5 lewy. Do 4 plus prawy przez szczyt piano do 4 lewy. I piano do 4 lewy. 100. 6 lewy. 100. 3 prawy z drogi. Może nie ciąć za drugi znak. 3 prawy z drogi. Może nie ciąć za drugi znak. 62 plus lewy. Przechodzi w 3 lewy. Do 2 minus prawy na most. 2 minus prawy na most do 2 prawy wypuść. 80. 1 lewy do tyłu. 1 lewy do tyłu. Przechodzi w 4 lewy na kostkę. Do 6 prawy lewy. 50. I późny 2 minus prawy nawrót po kostce ślisko. Późny przechodzi do 6 lewy, sorry. 80. 6 lewy przechodzi w 4 prawy. 100. I będzie objazd wysepki. Krótki 5 lewy schamuj, do 2 lewy przytnij z drogi. 2 lewy przytnij z drogi do 2 prawy. 100. Od drugiego szczytu 5 lewy po kuli. 80. I z dużą uwagą późny 4 minus lewy z lotną. 80. I 3 prawy. Plus prawy tam. Prosto, prosto, prosto.